Witajcie kochani. E, właśnie zaraz będę szła do zwierzaków, ale przyszłam tutaj, żeby nagrać e, film. No i powiedzieć o firmie, która dzisiaj do mnie dzwoniła. Tak właśnie sobie z tą koordynatorką porozmawiałyśmy. Tak sobie szczerze, no ta koordynatorka, muszę wam powiedzieć, że taka służbistka typowa. O to to, a to tamto, a to sramto, nie? No ale tak w sumie wydała mi się jakaś taka rzeczowa ta babka. No i żeśmy zaczęły rozmowę. No i jakoś tak poszło, że znowu następna babeczka chciała porozmawiać ze mną, co jest na rzeczy, jak to wszystko wygląda. Ona od siebie, ja od siebie, no więc, no więc tak. Pyta się mnie oczywiście, czy ja jestem nadal zainteresowana ofertą pracy na terenie Niemiec. No, ja jej mówię, że tak, że jestem zainteresowana, tylko że po prostu no, dwa tygodnie jestem na telefonie. Ja to mam chyba jakieś, nie wiem, wymogi nie wiadomo skąd wzięte. A ona mówi, no ale dla, dlaczego tak się stało, że pani do tej pory nie dostała zlecenia? A ja mówię, no bo po prostu mam tak wygórowane po prostu, ja oczywiście mówię to z przekąsem, nie? Yy, tak mam wygórowane wymagania, że żadna agencja nie była w stanie yy, dobrać mi zlecenia. A ona mówi, no ale co się stało? A ja mówię, no ja pani powiem, yy, jakie ja mam wymagania, więc tak, chcę do jednej osoby, obojętnie czy to będzie senior, czy seniorka. Um, chodzi mi o to, żeby były noce przespane, bez liftu żadnego, bez transferu. No i, no i nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo ważne, żeby mieć ten jeden dzień wolny albo zagwarantowane dwa popołudnia. A ona mówi do mnie, a no to na pewno przeszkodą było to, że właśnie pani chce mieć dzień wolny. No i z tego, co słyszę, to jest pani no, bardzo roszczeniowa. No ja nie ukrywam, że teraz właśnie ostatnio opiekunki stały się bardzo roszczeniowe i mają po prostu takie swoje wymagania. A ja mówię do niej, a jaką roszczeniowość pani tutaj wyciągnęła z tego, co ja powiedziałam? A ona mówi, no wie pani, no te dni wolne, te dni wolne, no też do jednej osoby. No i dlatego po prostu pani nie otrzymała żadnego zlecenia. A ja mówię do niej, Wie pani co, ja nie mam żadnego noża na gardle. Może jestem w takiej sytuacji, że ja po prostu jeżeli pojadę, to pojadę, jeżeli nie pojadę, to nie pojadę, to sobie też poradzę. Ale to, że do jednej osoby, ja do tej pory cały czas jeździłam do jednej osoby, czy to był senior, czy seniorka i zawsze były zagwarantowane te dni wolne raz w tygodniu. No w ogóle to nie wspomnę o pauzach, bo pauzy to w ogóle żadna łaska, tak? No tak, tak, oczywiście ma prawo pani być roszczeniowa, jak najbardziej może pani mieć swoje jakieś wymagania, bo coraz częściej, bardzo nawet często opiekunki tutaj wymagają a to to, a to tamto, a to pieniądze, żeby były przeznaczone na wyżywienie, właśnie ten dzień wolny. Najczęściej opiekunki chcą do jednej osoby, bo zaczęły narzekać w ogóle na te małżeństwa. Ja mówię, wie pani co, małżeństwa to ja byłabym jeszcze w stanie wziąć, yy, przyjąć takie zlecenie, ale, <laughs> no ale z tymi małżeństwami, no niestety, no trzeba też nas zrozumieć, że są noce też nieprzespane, a to senior to, a to seniorka tamto i trzeba się w tym momencie rozdwoić, a nawet rozstroić, żeby każdemu tutaj pomóc i udzielić jakiejkolwiek pomocy, czy no, no czegokolwiek, tak? A to seniorka budzi się o piątej czy o szóstej rano, a senior, załóżmy, lubi sobie pospać do ósmej czy dziewiątej nawet, ale jeżeli seniorka wstaje tak wcześnie, a my kończymy pracę tam, będąc, no mamy jakby ten swój już odpoczynek wieczorem, no to wracamy do jakichś swoich spraw, żeby to po prostu ogarnąć, bo nie oszukujmy się, jesteśmy daleko, a zostawiamy wszystko w Polsce. No to my też mamy te noce nieprzespane i, i co? Jak mi seniorka będzie chodziła o piątej, szóstej rano, to ja już nie śpię. To ja już nie śpię, bo zaraz będzie dzwoneczek, zaraz będzie, yy, będzie mnie wołać, yy, a to senior albo seniorka i już, już, bo mają przecież świadomość to, że jest opiekunka i oni uważają, że mają o każdej porze dnia i nocy nas wezwać do jakiejkolwiek przysługi. I mówię do niej, że no fajnie, że chce pani tak ze mną po prostu tak od siebie porozmawiać ze mną szczerze. Mam nadzieję, że pani nie rozłączy tej naszej rozmowy, bo chciałabym po prostu tak sobie z panią porozmawiać, jak to faktycznie wygląda, co jest na rzeczy.
A to, że opiekunki, pani mówi, yy, są roszczeniowe, domagają się swoich praw, no to ja pani powiem tak od siebie szczerze, że bardzo się z tego cieszę, bo w końcu no, zaczynają domagać się swego. Przecież my, jak jedziemy do pracy do Niemiec, to zostawiamy wszystko w Polsce. To są oczywiście też nasze wyrzeczenia. My poświęcamy swój czas dla tych podopiecznych, dla rodzin. To, że otrzymujemy za to wynagrodzenie, no to chyba wiadomo, bo to jest praca, za którą y, mamy mieć po prostu no, zapłacone, tak? A ta babka mówi, nie, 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 jak najbardziej, ja y, porozmawiam z panią, y, tym bardziej, że ja mam troszeczkę czasu teraz, możemy jak najbardziej porozmawiać. I ja mówię dalej, że a roszczeniowe to nie tylko my jesteśmy, a właściwie no agencje co? A rodziny to co, nie są roszczeniowe? Gdzie jest szacunek do nas? Tak? Przede wszystkim niemieckie rodziny powinny mieć do nas szacunek, że my jednak poświęcamy swój czas, naszą empatię, naszą dobroduszność, że my jedziemy do tych rodzin, mieszkamy z nimi. Praktycznie jesteśmy dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, bo nawet gdyby coś się przydarzyło, wydarzyło, śpiąc nawet, to my musimy być postawione na równe nogi i nawet w nocy udziela, udzielić musimy jakiejkolwiek pomocy, gdyby się cokolwiek wydarzyło. Więc to nie jest tak, że, że my pracujemy załóżmy te osiem godzin, my pracujemy cały dzień, bo my jesteśmy dyspozycyjne na cały dzień u tych podopiecznych. No tak, tak, no ale wie pani, no wiadomo, no rodziny podchodzą do tego, klient nasz pan, tak? No a ja mówię, no dobrze, my mamy traktować rodziny niemieckie jako jakąś władzę nad nami? No hello, no, no kurde, no gdzie tu jest szacunek? Tego szacunku po prostu do nas, do Polek nie ma. Także wydaje mi się, że coś za coś my okazujemy szacunek do, do podopiecznych, do rodzin, a, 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 a rodziny co? No a rodziny co robią? Po prostu nas nie szanują. Przecież powinni też zabezpieczyć nas w te dni wolne, żebyśmy sobie naładowały te akumulatory, prawda, żebyśmy jakoś tak nabrały tej energii, żebyśmy, no, no bo to zupełnie inaczej człowiek funkcjonuje, jak sobie odpocznie. No ale, jest, no ale wie pani, no ale są przecież te godziny pauzy. Ja mówię, ale co godziny pauzy? Proszę pani, co godziny pauzy? No przecież my nie jesteśmy maszynami ani robotami, żebyśmy my cały czas non-stop, jak nakręcone, pracowały, a to to, a to siamto. No po prostu my musimy też mm, jakoś naładować te akumulatory, mieć troszeczkę wytchnienia i to jest żadna łaska, że my mamy jakieś pauzy. Ja mówię, pani co, no kurde, no, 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 no rozmawiajmy normalnie jak człowiek z człowiekiem. Wy to tam macie te wszystkie szkolenia i tylko wam po prostu ym, głowy nabijają, żeby te opiekunki zwerbować do pracy. Yy, no i co? I my nie mamy żadnych praw? Tylko tyle, żeby po prostu opiekunka pojechała. Ile jest takich sytuacji, że przyjeżdża na zlecenie, a zlecenie nie jest zgodne z tym, jakie było przedstawione danej opiekunce czy opiekunowi. No ile jest takich sytuacji? Masa! Wie pani, na przykład jest też bardzo często teraz, że prawo jazdy jest wymagane od opiekunki. Ja mam prawo jazdy, ale mówię, że jego nie mam. Bo y, przecież ja doskonale znam sytuację, jeżeli trzeba będzie pojechać gdzieś nawet po zakupy, y, bo to sklepy są daleko, w dalekiej odległości, no to trzeba jechać tym samochodem, tak? A to z seniorką do lekarza, albo do przychodni, albo do szpitala. No to niestety no, rodzina najlepiej chowa ręce do kieszeni i na maksa chce wykorzystać opiekunki, tak? A, a wynagrodzenie albo po prostu idzie coraz bardziej w dół, albo stoi w miejscu. I wszyscy chcą all inclusive, żeby wszystko było w jednym, w tej jednej opiekunce, żeby ogarnęła wszyściusieńko, żeby rodzina nie musiała już w ogóle przy swoim y, ojcu czy matce robić nic, tylko właśnie przyjedzie polska opiekunka, bo ona się godziła do tej pory na wszystko i to, to, to nie jest fair. To nie jest fair, dlatego wcale się nie dziwię i jeszcze raz powtarzam, że bardzo się cieszę, że y, właśnie y, kobiety i mężczyźni, no ja nie wiem jak tam mężczyźni, ale przypuszczam, że też, bo dużo też słyszę i czytam w ich wypowiedziach, że nie chcą dawać się wykorzystywać. My chcemy jechać do pracy i żeby traktowali, żeby traktowano nas normalnie jak ludzi, a nie jak maszyny. No to rzeczywiście ta kobieta mówi do mnie, że ma pani mm, bardzo duże doświadczenie, a ja mówię, wie pani co, no ja po prostu wiem, co jest grane. Ja mówię normalnie po ludzku, jak powinno się nas traktować. No i kurczę, no ja nie lubię takiego bezczelnego wykorzystywania ludzi, bo to po prostu jest bardzo, bardzo nie w porządku.
No i ona się mnie pyta, czy ja mam referencje. A ja mówię, proszę pani, ja mam referencje i to bardzo dobre referencje, tak szczegółowo rozpisane, że ja, że to jest dla mnie nawet między innymi wizytówka. Jest wizytówką, moje referencje są moją wizytówką. Także absolutnie szczerze pani mówię, że ja mam swoje wymagania, ale też daję od siebie wszystko i to w jak najlepszej, że tak powiem, formie. No i, no ale niestety ja też mam swoje wymagania. Ja pierwszy raz pojechałam do pracy z, właściwie z podstawową znajomością języka. Trudno tutaj w ogóle mówić o znajomości języka niemieckiego, ale mnie podratował język angielski. Ja jechałam na pierwsze zlecenie do Niemiec, gdzie był wymagany język komunikatywny. No to gdzie? Ja <laughs> daleko byłam w tyle, jeżeli chodzi o poziom języka komunikatywny, tak? Ale właśnie chodziło tutaj głównie o to, żeby się dogadać z rodzinami, znaczy z rodziną w języku angielskim, a ja sobie tam powoli szlifowałam swój język niemiecki. Uczyłam się słówek, uczyłam się prostych zdań. No i to po prostu do dnia dzisiejszego poszło tak, że śmiało mówię, że mam komunikatywny język, bo ja normalnie z Niemcami rozmawiam. Także to absolutnie nie jest żadną barierą dla mnie językową, no ale kurczę, no ja też mam swoje wymagania. Język angielski jest również moim atutem, bo pani sobie wyobrazi, że ja y, byłam u seniorki, która bardzo była wręcz zadowolona, że może ze mną po angielsku rozmawiać. I jak y, zmieniały mnie y, te opiekunki, to moja seniorka wtedy pytała się każdej, bo ja tam byłam pięć razy pod rząd, pytała się każdej, czy zna język angielski. A opiekunki na przykład mówiły, że nie i jakoś takie od razu takie wystraszone były. No mi było wręcz głupio za tą moją seniorkę, no ale no co ja mam zrobić? No i mówię tak z żartem, że no ależ przecież wystarczy, że tutaj Kasia czy Basia zna język niemiecki. Ona spuszczała głowę, niezadowolona wręcz, no i, no i mówiła toch, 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 że tak, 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 ale po prostu była niezadowolona z tego.
Następną rzeczą, która mi, bo ja to mówię pani od siebie, jakie moje jakie są moje spostrzeżenia i po prostu co mi się podoba, co mi się nie podoba, bo jak rozmawiamy tak no, szczerze po ludzku, to pani powiem, że nie podoba mi się na przykład to, że jedziemy do danej pracy, na dane zlecenie w ciemno. No ale jak w ciemno? Ja mówię, no tak, że my podajemy wszystkie nasze dane, adresy, zdjęcia, referencje, no wszystko po prostu, co jest potrzebne, a my na przykład nie widzimy naszego podopiecznego czy naszych podopiecznych, tak? Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje, że my musimy się obnażać, że tak powiem, a, a my jedziemy w ciemno? Kurczę, to jest już samo w sobie to, że to jest los wygrany na loterii, tak? Albo się uda, albo się nie uda, albo się nam ktoś spodoba, albo nie. No kurczę, no przecież my tak samo możemy wyczytać, tak samo jak rodziny wyczytują z naszej, z naszego wizerunku to, czy my wyglądamy na osobę jakąś przyjemną, jakąś życzliwą, komunikatywną, czy, czy no, no, no różnie, tak? A dlaczego my nie możemy zobaczyć naszych podopiecznych? To jest dla mnie w ogóle takie dziwne, to nie jest śmieszne, to jest po prostu takie wręcz no, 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 nie fair. Bo przecież jak w Polsce, zanim zaczniemy pracować, jeżeli któraś z nas godzi się na pracę w Polsce, na te warunki polskie, no to najpierw przecież może iść na rozmowę, zobaczyć tą seniorkę czy seniora i wtedy też dodatkowo podejmuje decyzję, czy do tego, do tych seniorów będzie chodzić, prawda? No ale tutaj nie ma co dalej blablać, bo wiadomo jak jest, jest jak jest, no ale jest niefajnie. Jest niefajnie, dobrze, w ciemno jeździmy, raz się uda, raz się nie uda, raz jest tak, raz jest siak, no ale jest to smutne po prostu, że w ten sposób po prostu to wygląda. I też chodzi tutaj o te wynagrodzenia, że one po prostu cały czas są zaniżane albo stoją w miejscu i nic, nic nie idzie w górę, tylko jeszcze y, coraz więcej wymagań. Coraz więcej wymagań od opiekunek, żeby robiły wszystko. Z tym językiem to też wymagacie tego języka albo komunikatywny, albo dobry komunikatywny, albo mocny komunikatywny. Jejku, ile tych w ogóle poziomów tego języka. Język dobry albo język zaawansowany. W ogóle o co chodzi, nie?
No i ta rozmowa z czasem nabierała takiego swobodniejszego tonu, nie? No i ona zaczęła mówić, no tak, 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 z tym językiem to faktycznie to różnie bywa, bo yy, bywało też, że przy weryfikacji języka, yy, no po prostu jak chcieliśmy zbadać poziom języka danej opiekunki, no to bywało też tak, że opiekunka przyjeżdżała na zlecenie i yy, mówiąc w języku komunikatywnym, ona prawie ani me, ani b. <laughs> Ja już jej nic nie mówiłam, bo również kiedyś rozmawiałam z taką babką, też z jakiejś tam agencji, ale to było tam w zeszłym roku. No i właśnie bardzo podobna sytuacja. No i ta babka, z którą właśnie rozmawiałam też, mówi, że no, ta opiekunka chyba, nie wiem, albo czytała z kartki, albo po prostu też były takie sytuacje, że opiekunka, która rozmawiała o, odnośnie oferty pracy z koordynatorką, to dawała telefon y, jakiejś tam swojej znajomej i ta znajoma mówiła tak jakby za nią. A potem zdziwienie, że nie może sobie poradzić na zleceniu, tak? No, chodzi o barierę językową. No i tam żeśmy się troszkę tam i, i, i no, no może nie pośmiały, tak pochichrały, bo y, były po prostu już, zaczynałyśmy jakoś tak żartobliwie o tym wszystkim mówić. No i mówię, że no to rzeczywiście, jeżeli któraś z opiekunek jedzie, no to no wchodzi do głębokiej wody, no albo do morza, albo do, do oceanu, bo gdyby się na przykład wydarzyła taka sytuacja, żeby trzeba było udzielić seniorce czy seniorowi, czy dwóm nawet seniorom jakiejkolwiek pomocy, no to co? To będzie z kartki czytać, czy a w ogóle jeszcze dobrze by było, gdyby umiała czytać z tej kartki, albo co, weźmie ten translator i co, z telefonu będzie, roz, będzie rozmawiać za nią translator? To po prostu no, dla mnie takie kobiety to są bez wyobraźni i nie wią, nie wiedzą w ogóle, na co się piszą. No to, to, to już w ogóle no wiadomo, że to jest niepoważne, absolutnie. Także no lepiej <laughs> brać siły na zamiary, a nie tutaj kombinować, bo różnie może się zadziać na danym zleceniu.
No i ta koordynatorka mówi, no nic, no bardzo miło się z panią rozmawiało, no ja myślę, że yy, nie wiem, czy będzie pani chciała z, z tej naszej firmy jechać gdzieś, czy... A ja mówię, no wie pani co, gdyby było jakieś takie yy, zlecenie, no normalne, dla mnie, według mnie normalne zlecenie, to dlaczego nie, też mogłabym pojechać. Yy, no ale to po prostu wszystko okaże się w praniu, prawda? A ona mówi do mnie, no ja jeszcze pani chcę, bo tutaj nasunęła mi się taka y, sytuacja. Moja koleżanka, nie ona, akurat tylko jej koleżanka, y, chciała się połączyć y, na Messengerze z jakąś opiekunką, żeby porozmawiać. No i jest połączenie, a ta opiekunka siedzi nago. <laughs> Słuchajcie, mi szczęka opadła, nie? A ja mówię, no ale jak nago? No po prostu, no nie wiem, musiała być taka sytuacja po prostu, że ta opiekunka zamiast rozmawiać głosowo, to po prostu włączyła kamerkę i ona po prostu siedziała <laughs> nago. No mnie po prostu rozłożyła na łopatki. I ja mówię, naprawdę, ona no naprawdę taka sytuacja była. No wiadomo, no, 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 no co, no, no nie wiem, no może ta kobieta siedziała sobie y, po prostu nago w mieszkaniu, no i tak się połączyła i tak po prostu moja koleżanka ją widziała. Po czym oczywiście szybko się zreflektowała, wyłączyła tą y, całą kamerkę, ta kobieta. No i no, no, no po prostu no taka sytuacja akurat się wydarzyła. <laughs> No, a ja powiem od siebie, że jak poszłam do łazienki też szykować się, to tak spojrzałam do lustra, ja zakładam mm, taki top bieliźniany, no i patrzę, że ja też, no może nie nago, <laughs> ale byłam w tym topie, <laughs> który założyłam na lewą stronę. <laughs> Także widzicie sami, że <laughs> wszystko może się po prostu wydarzyć, <laughs> wszystko może się zadziać. <laughs> Ojejku, kochany, no, no ale to widzicie, no tak jest. Tak to jest. W sumie nic się nie dzieje na razie. Kończyć będę ten filmik. <laughs> Kończyć będę ten filmik, kochani. Idę do zwierzaków. Całuski ślę, ściskam was mocno. A, jeszcze taka, taka prośba. Jak dziewczyny będziecie pisać do mnie tam no, pod, pod filmikiem komentarze, to piszcie na samym końcu swoje imię. Może się po prostu już do których, do którychś tam przyzwyczaję Imiennie, bo czasami są te niki bez imienia, nazwiska, czy tam bez imienia, a ja po prostu chciałabym do tych najbardziej aktywnych dziewczyn zwracać się też po imieniu. To tak w sumie fajnie jest, nie? Dobra, to do usłyszenia, do następnego filmiku i pa, pa, pa.